Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Pompa przyjechała, wyrobiliśmy się, marki porozmierzane, powstawiane, no aby żeby były, żeby... Bo później nie wstawisz, nie? Jak tu będzie strzemiono, to się męczyć trzeba. Także to wszystko było, jest przygotowane przed. 5,5 metra. Słup jeszcze zrobiliśmy, ale nie jest do końca, nie zdążyliśmy. Ale słup nie był liczony, także jeszcze tam trochę by trzeba przy nim podłubać. A to na spokojnie lepiej go w ogóle tam, no nie jest ściśnięty, to go, no to wiadomo co będzie, nie? Dobra, jakoś to polejemy. Dobra, no i lecimy. Tu mamy do drzwi do prowadnicy wstawione. Tam żeby mi nie przeleciało za daleko. Ale też kurwa chlapie.
Tu do te marki doli, je.
No teraz to już ci się nie wrócę. Tu też są marki włożone, bo... Nic, nagrywam. No bo tu będzie w tę stronę konstrukcja. Stop, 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 stop. Dobra, stój!
Tak jeszcze jak się jak najdalej miał.
Tak, tak, i będzie luks, panie.
Może jeszcze by głos ten.
Co? Jeszcze?
Tu jest mało.
Ale się ładnie rozłożyło.
O. I lecimy dalej. Tam znowu właz niezamknięty.
A kto wchodził ostatni?
Majster Rafał? Chyba tak.
Pomocnik? Nie było, nie wchodził.
Nie ma pomocników. Nie zgłosili się dzisiaj. By byli na fajnej akcji, ci powiem. Zalewanie. By byli na fajnej akcji, betonowanie. No. Ale sorry, ale ni chuja, no to... Co ja poradzę? Tu są gwoździki ponabijane, bo tak to później jak beton pójdzie, to nie wiadomo, gdzie to by miało być. A one są to 3 metry i 5,5 centymetra. No i tam mierzyliśmy jedną od drugiej, także dobrze wyszło, bo tam wyszło 11,5 do 8. No coś tam się na pewno nadrobi, ale no tam centymetr to przy tej odległości to jest nic. Kurwa, że miał tu kielnię. Trochę kurwa zgarniał gdzie za dużo. Dobra, przestawiamy się.
Dobra,
Co? Nie! Z tyłu nic nie ma.
Chyba wam trzeba zdejmie, co? To pomogą do
Mamy ten sam dzień, w którym zawylewaliśmy. Tam jeszcze jest uszykowany słup tamten i tam z tyłu na wiacie. Rozłożone jest kropelkowe. Na dzisiaj kończymy. Od wewnątrz są ściągnięte szalunki, ale są na górze, tam trzeba je poczyścić i jutro je spryzmować. Jest podłączona kropelka. Idziemy zobaczyć, jak to leci, jak to wyszło. Na tą temperaturę to źle to nie wyszło. No. Wszystko to kisło w sekundzie, ale teraz dostanie. Także o, tutaj jest szalunek oparty, no i jutro może to szkoda, że może nie zaczęliśmy od zewnątrz ściągać. No może do jutra ta woda wyschnie, się wyłączy na chwilę tą kropelkę, bo cały mokrzy będziemy. To jest taki ogrodowy, bardziej profesjonalny ten wąż. No ale jaki by nie był, coś tam naleci, nie trzeba tu z wężem latać. Do jutra to będzie pół ścian mokrych. Tam już zaczyna namiękać, widzę końcówką. Dobra, idę pomogę logistykowi zwijać te sprzęty i na dzisiaj fajrant. Czyli co? Trzeba się pożegnać. Do następnego. Cześć.